Wchodzą Terry i Jimmy. Nie miałem pojęcia, co miał na myśli. Więc ja, Jesse Johnson i Prince siedzieliśmy w studiu, a Terry i Jimmy weszli i on: Wy, goście, jesteście zwolnieni. Prince zebrał The Time jako zespół w porozumieniu z Warner Bros. Ale według plotek, rzekomo potwierdzonych przez Morrisa Daya za kulisami, był on uwikłany w sekretny spór z grupą. Od współpracy przy pamiętnych utworach, takich jak Jungle Love, Zostajesz na chwilę, zobaczysz, jak to się robi, do tak dużego oddalenia się od siebie, że Morris i Day nazwali go maniakiem kontroli. Ten koleś był takim maniakiem kontroli, że pomyślałem, wiesz, bo zmieniłem nazwę grupy. Kiedyś nazywała się The Time, kiedy zacząłem koncertować. Zmieniłem ją na Morris Day and The Time. Wygląda na to, że to nie była nawet tajna waśń, przynajmniej nie biorąc pod uwagę, jak otwarcie Morris Day o tym do tej pory rozmawiał. Ale Prince kontrolował wszystko. On sam pisał piosenki, produkował albumy i nagrywał większość muzyki. Członkowie zespołu nie mieli wiele do powiedzenia. Czasami Prince używał fałszywych nazwisk, takich jak Jamie Starr, aby ludzie nie wiedzieli, że stoi za muzyką. Morris Day był głównym wokalistą, ale on i pozostali członkowie czuli się jak pracownicy. Grali piosenki i występowali na żywo, ale Prince podejmował wszystkie ważne decyzje. The Time zyskał popularność dzięki piosenkom takim jak Jungle Love i The Bird. Ludzie kochali ich muzykę i energię, ale członkowie zespołu nie byli zadowoleni. Czuli, że nie dostali wystarczająco dużo uznania ani pieniędzy. Jimmy Jam i Terry Lewis, dwaj członkowie zespołu, chcieli tworzyć własną muzykę, ale Prince na to nie pozwolił. Czuli się sfrustrowani, ponieważ ich nazwiska były na albumach, ale mieli niewielką kontrolę nad muzyką. Kiedyś nie chciał, żebyśmy produkowali inne grupy. I tak naprawdę wyprodukowaliśmy zespół SOS. I to była piosenka zatytułowana Just Be Good to Me. I dosłownie tej samej nocy, kiedy mieliśmy miksować zespół SOS, zostaliśmy wezwani do studia przez Prince'a. To znaczy, wiedziałem, że Terry i Jimmy dorabiają. I pomyślałem, super, bo naprawdę chciałem zrobić to samo. W 1982 roku The Time wyruszył w trasę z Prince'em i jego zespołem The Revolution. Rozpoczęła się rywalizacja między tymi dwoma grupami. The Time chcieli udowodnić, że są równie dobrzy, więc dawali najlepsze występy każdej nocy. Prince'owi się to nie podobało. Podczas innej trasy The Time musiał grać za kurtyną jako zespół zapasowy dla innej grupy, Vanity Six. Zespołowi to nie przeszkadzało, bo dostali za to dodatkowe pieniądze.
Terry Lewis kiedyś zażartował, że to łatwe pieniądze. Ale problemy trwały, więc Prince był w trasie ze swoim zespołem The Time. Byli częścią trasy Triple Threat Tour z 1999 roku, w której uczestniczył również Vanity Six, inna grupa założona przez Prince'a. The Time było pełne utalentowanych muzyków. Zespół grał funky, energiczną muzykę, a fani uwielbiali ich występy na żywo. Dwóch członków The Time, Jimmy Jam i Terry Lewis, byli nie tylko świetnymi muzykami, ale także utalentowanymi producentami. Zaczęli pracować nad muzyką dla innych artystów. Pomogli stworzyć hity dla takich grup jak SOS Band i Climax. Ich praca była zauważana, a oni sami byli bardzo zajęci projektami zewnętrznymi. To znaczy, wiedziałem, że Terry i Jimmy dorabiają i pomyślałem, super, bo naprawdę chciałem robić to samo. Pewnej nocy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Jimmy Jam i Terry Lewis pojechali do innego miasta, aby pracować nad projektem produkcyjnym. Ujdzie im to na sucho. Wiecie, ale w tym konkretnym show, które mieliśmy w Atlancie, gdzieś zostali zasypani śniegiem. Przegapili występ i to był właściwie początek końca. Podczas gdy tam byli, rozpętała się śnieżyca. Zła pogoda uniemożliwiła im powrót na czas na koncert. Przegapili show, a Prince nie był z tego powodu zadowolony. Prince miał wysokie oczekiwania. Chciał, aby członkowie jego zespołu byli w pełni zaangażowani. W jego oczach opuszczenie koncertu było poważnym problemem. Oczekiwał lojalności i poświęcenia ponad wszystko. Kiedyś nie chciał, żebyśmy produkowali inne grupy, a tak naprawdę wyprodukowaliśmy SOS Band. Tak. I to była piosenka zatytułowana Just Be Good to Me. I dosłownie tej samej nocy, kiedy mieliśmy miksować SOS Band, zostaliśmy wezwani do studia przez Prince'a. Kilka dni później Prince zwołał spotkanie. Zespół był w studiu, pracując nad kolejnym albumem Ice Cream Castle. Prince kontrolował wszystko, co dotyczyło zespołu. Czuwał nad każdym szczegółem, od muzyki po występy. Chciał mieć pewność, że jego muzycy będą skupieni tylko na jego projektach. Kiedy Jimmy Jam i Terry Lewis przybyli na spotkanie, Prince nie tracił czasu. Spojrzał na nich i powiedział: jesteście zwolnieni. Po prostu wylecieli z zespołu. Prince zaprosił ich na spotkanie. W tym czasie kręciliśmy Ice Cream Castles, a potem weszli Terry i Jimmy. Nie miałem pojęcia, co miał na myśli. Więc ja, Jesse Johnson i Prince siedzieliśmy w studiu, a Terry i Jimmy weszli i on: Why? Chłopaki, jesteście zwolnieni. Morris Day, ówczesny wokalista, i Jesse Johnson, gitarzysta zespołu, byli w pokoju podczas spotkania. Nic nie powiedzieli. Po prostu słuchali, jak Prince podejmował decyzję.
Dla nich to był trudny moment. Jesse Johnson przyznał później, że nie podobało mu się, że członkowie zespołu byli ciągle wymieniani. Chciał stabilizacji w zespole, ale wiedział, że Prince ma ostatnie słowo. Ani on, ani Morris Day nie mogli nic z tym zrobić. Decyzja została podjęta. Morris Day później wyjaśnił, że mimo iż był głównym wokalistą, nie miał prawdziwej kontroli nad zespołem. Czas był częścią firmy produkcyjnej Prince'a, co oznaczało, że Prince podejmował wszystkie ważne decyzje. Jeśli Prince chciał, żeby ktoś odszedł, nie było argumentów. Morris musiał to zaakceptować, nawet jeśli się z tym nie zgadzał. Prince później twierdził, że sam nie zwolnił Jimmy'ego Jama i Terry'ego Lewisa. W wywiadzie z 1985 powiedział, że Morris Day poprosił go o radę, co robić, a on po prostu wyraził swoją opinię. Jednak inni ludzie, którzy tam byli, powiedzieli, że to nieprawda. Wierzyli, że ostateczna decyzja pochodziła od Prince'a. Powiedzieli, że to on kazał im odejść. Lata później Jimmy Jam opowiedział o tym, co się wydarzyło. Powiedział, że Prince wyrzucił ich bez wahania. Uważał również, że Prince martwił się, że podzielą się brzmieniem tego czasu z innymi artystami. Ale Jimmy Jam nie zgodził się z tym pomysłem. Powiedział, że muzyka, którą później wyprodukował z Terrym Lewisem, nie brzmiała jak w tamtych czasach. Zbyt szanował zespół, by kopiować jego styl. On i Terry chcieli stworzyć coś innego. Po tym, jak Jimmy Jam i Terry Lewis zostali zwolnieni, czas płynął dalej. Tego wieczoru kontynuowali pracę nad muzyką. Nagrali piosenkę zatytułowaną Chili Sauce, która w tamtym czasie nazywała się jeszcze Proposition 17. Sesja trwała całą noc, od 22:00 do 6:00 rano następnego dnia, ale energia w zespole była tak silna, że zespół się zmienił. Niektórzy członkowie czuli, że nic już nie będzie takie samo. Dla wielu był to początek końca tamtych czasów. Morris Day przyznał później, że stracił poczucie bycia w swoim ulubionym zespole. Wiedział, że coś wyjątkowego odeszło. Z czasem odeszło więcej członków. Stało się jasne, że czas nie był już tym samym zespołem, co kiedyś. Kiedy Prince pracował nad Purple Rain, czas miał zupełnie nowy skład. Wersja zespołu, która pojawiła się w filmie, nie była taka sama jak poprzednio. Jimmy Jam i Terry Lewis odeszli. Monty Moir, inny oryginalny członek, również odszedł. Zastąpili ich nowi muzycy. Zespół kontynuował tworzenie muzyki, ale duch pierwotnej grupy zanikł. Mimo że zostali zwolnieni, Jimmy Jam i Terry Lewis nie pozwolili, aby to ich powstrzymało. Zamiast czuć się pokonanymi, skupili się na swojej karierze producenckiej. Pracowali ciężko i stali się dwoma najbardziej utytułowanymi producentami w historii muzyki. Pomogli stworzyć wielkie hity dla takich artystów jak Janet Jackson, New Edition i Mariah Carey.
Zdobyli nagrody Grammy i zbudowali spuściznę, która trwała przez dziesięciolecia. Patrząc wstecz, niektórzy uważają, że Prince mógł popełnić błąd, pozwalając im odejść. Czasy były świetnym zespołem z Jimmym Jamem i Terrym Lewisem w składzie. Ich wkład był ważny, ale jednocześnie ich odejście pozwoliło im osiągnąć pełnię potencjału. Morris Day i Prince mieli relacje miłości i nienawiści. Byli przyjaciółmi, ale byli też rywalami. Prince pomógł Morrisowi stać się sławnym, ale chciał też go kontrolować. Morris z kolei chciał mieć więcej swobody, by robić rzeczy po swojemu. To powodowało napięcie między nimi, a ich rywalizacja tylko rosła z czasem. Prince i Morris poznali się, gdy byli młodzi. Oboje dorastali w Minneapolis, Minnesota. Kochali muzykę i marzyli o sławie. Gdy dorastali, Prince stawał się coraz bardziej znany. Chciał stworzyć grupę, w której mógłby mieć kontrolę nad muzyką i ludźmi w niej. Wtedy pomógł Morrisowi założyć The Time w 1981 roku. The Time był zespołem funkowym, a Morris był wokalistą. Mimo że to był zespół Morrisa, Prince był odpowiedzialny za kulisy. Pisał piosenki i nawet grał na większości instrumentów w studiu. Morris ożywił piosenki swoją energią i stylem. Utwory takie jak Cool i Get It Up stały się popularne, a ludzie pokochali The Time. Prince był mądry. Chciał tworzyć różne rodzaje muzyki, nie zmieniając swojego wizerunku. The Time pozwolił mu eksplorować muzykę funk, zachowując jednocześnie własny styl. Morris grał rolę efektownego, pewnego siebie frontmana, podczas gdy Prince pozostał tajemniczy i spokojny. To działało dobrze i oboje na tym skorzystali. Ale Morris zaczął czuć frustrację. Chciał mieć większą kontrolę nad muzyką zespołu. Nie podobało mu się, że Prince podejmował wszystkie ważne decyzje. Chciał, aby The Time było jego, a nie tylko kolejną częścią imperium Prince'a. Rywalizacja między nimi stała się silniejsza, szczególnie gdy pracowali nad filmem Purple Rain w 1984 roku. Morris grał w filmie postać, która była wrogiem Prince'a. Walki w filmie odzwierciedlały ich prawdziwe napięcie. Mieli wiele kłótni za kulisami. Czasami było tak źle, że prawie ze sobą walczyli. Obaj chcieli być najlepsi, co czyniło ich rywalami. Morris nie chciał być postrzegany jako po prostu pomocnik Prince'a. Chciał być gwiazdą na własnych prawach. Podczas koncertów ich konkurencja była oczywista. The Time często występowali przed występami Prince'a i dawali niesamowite występy. Czasami ludzie myśleli, że są lepsi od zespołu Prince'a. To rozzłościło Prince'a, ponieważ chciał być najlepszy. Zaczął się bardziej starać, żeby nikt go nie przyćmił.
Ich koncerty stały się walką o to, kto zrobi największe wrażenie na publiczności. Ale sprawy potoczyły się jeszcze gorzej i Morris postanowił opuścić The Time w 1984 roku. Kiedy zebraliśmy się i postanowiliśmy, jako The Time, że nagramy płytę. Terry i Jimmy chcieli nagrać płytę. I oczywiście Prince powiedział: nie, nie możesz użyć nazwy. Był zmęczony byciem pod kontrolą Prince'a. Chciał robić swoje, bez Prince'a, który by mu mówił, co ma robić. Po odejściu próbował budować karierę solową. Odniósł pewien sukces, ale nigdy nie był tak duży, jak ten z The Time. Tymczasem Prince nadal zyskiwał sławę i władzę. Mimo że już nie pracowali razem, napięcie między nimi pozostało. Ten koleś był takim maniakiem kontroli, że pomyślałem, że skoro zmieniłem nazwę grupy, to kiedyś nazywała się The Time. Kiedy zacząłem koncertować, zmieniłem nazwę na Morris Day and The Time. Później dowiedziałem się, że prawnie nie mogę używać The Time do nagrywania, ale on nie może mi zabronić używania The Time jako nazwy koncertowej, więc prawnie nie mógł nic zrobić. Zastanawiam się więc, czy nie próbował mnie wyłączyć. Pomimo ich rywalizacji, zawsze był między nimi głęboki szacunek. Znali swoje mocne strony i rozumieli, że ich rywalizacja popycha ich oboje do bycia lepszymi. Przez lata spotykali się kilka razy. W 1990 roku Morris wrócił do The Time na album Pandemonium. W tym czasie Prince nie był już tak zaangażowany w grupę, ale jego wpływ wciąż można było wyczuć w ich muzyce. Z upływem czasu oboje rozmawiali o swoim związku w wywiadach. Przyznali, że mieli wiele wzlotów i upadków, ale przyznali też, jak wiele się od siebie nauczyli. Morris wiedział, że bez Prince'a mógłby nie mieć takich samych możliwości. Kiedy Prince zmarł w 2016 Morris był głęboko poruszony. Oddał hołd swojemu byłemu przyjacielowi i rywalowi, mówiąc, że zawsze będzie wdzięczny za to, co Prince dla niego zrobił. Wspominał ich dobre czasy i zmagania. Ale co najważniejsze, pamiętał wpływ, jaki Prince miał na jego życie. Przez lata The Time rozstawało się i wracało wiele razy, ale dramat nigdy się nie skończył. W 1990 roku musieli zmienić nazwę na The Original 7, ponieważ Prince był właścicielem nazwy The Time. Nawet po tym Prince i Morris Day toczyli spory prawne o nazwę zespołu. Morris Day był zły na majątek Prince'a. Powiedział, że powiedzieli mu, że nie może używać nazwy Morris Day i The Time. Morris był frontmanem zespołu przez ponad 40 lat. Uważał, że to niesprawiedliwe. Powiedział, że ciężko pracował, aby zbudować nazwę zespołu. Kiedy Prince żył, nie miał nic przeciwko temu, aby Morris jej używał. Prince nawet zapraszał go wiele razy do występu pod tą nazwą. Ale po śmierci Prince'a jego majątek chciał coś zmienić. Powiedzieli, że Morris nie może już używać tego nazwiska. Morris był zły, ponieważ wpłynęło to na jego karierę i dochody.
Powiedział, że potrzebuje tej nazwy, aby zarobić na życie i utrzymać rodzinę. Morris napisał o tym w mediach społecznościowych. Powiedział, że poświęcił zespołowi 40 lat swojego życia. Powiedział, że włożył serce i duszę w muzykę. Uważał, że odebranie mu teraz nazwy jest niewłaściwe. Majątek Prince'a odpowiedział. Powiedzieli, że byli zaskoczeni postem Morrisa. Myśleli, że prowadzą przyjacielskie rozmowy na temat nazwy. Powiedzieli również, że Morris nie mówił całej prawdy. Jednak list od prawnika majątku pokazał coś innego. W liście napisano, że Morris nie ma prawa używać nazwy The Time. Kiedy zebraliśmy się i postanowiliśmy jako The Time, że nagramy płytę, Terry i Jimmy chcieli nagrać płytę. I oczywiście Prince powiedział: nie, nie możesz użyć nazwy. W liście wspomniano o kontrakcie z 1982 roku. Powiedziano, że firma Prince'a jest właścicielem nazwy. Morris zgodził się na to już wtedy. Majątek powiedział, że chce rozwiązać problem pokojowo. Zaproponowali, że Morris będzie używał nazwy na mocy specjalnej umowy, ale wyglądało na to, że nie mogli dojść do porozumienia. Majątek był w trudnej sytuacji. Zmieniał właściciela z Comerica Bank na rodzinę Prince'a i firmę o nazwie Primary Wave Music. Proces ten jeszcze się nie zakończył. Niektórzy ludzie popierali Morrisa. Primary Wave stwierdziło, że nie zgadza się z decyzją majątku. Uważali, że Morris powinien mieć możliwość używania tej nazwy. Chcieli, aby Comerica Bank zmienił zdanie. Inny zwolennik, L. Londell McMillan, również był przeciwny decyzji majątku. Powiedział, że niesłusznie było zabraniać Morrisowi używania nazwy. Mam na myśli, że na początku Prince i Morris wykonali większość pracy nad albumami zespołu. The Time mieli niepowtarzalny styl. Nosili eleganckie garnitury i kapelusze, wyglądając jak gangsterzy z lat 40. XX wieku. Występowali przed Princem podczas dwóch dużych tras koncertowych na początku lat 80. XX wieku. Fani takich kochali, że czasami otrzymywali lepszą reakcję niż Prince. To powodowało problemy. W niektórych miejscach Prince wycofał ich z trasy. Rywalizacja między nimi była prawdziwa. Stała się nawet częścią filmu Purple Rain. Film uczynił Prince'a supergwiazdą. The Time również stał się bardziej sławny, ale Morris opuścił zespół. Miał nieporozumienie finansowe z Prince'em. Po odejściu Morris rozpoczął karierę solową. Przez jakiś czas Morris i Prince nie rozmawiali, ale później zawarli pokój. The Time z powrotem się spotkali i koncertowali wiele razy. Czasami występowali nawet jako support Prince'a. Pomimo wzlotów i upadków, zawsze łączyła ich głęboka więź. Ale walka o nazwę zespołu pokazała, że dramat nigdy się nie skończył. Morris chciał nadal używać nazwy, ale majątek Prince'a to utrudniał. To była smutna sytuacja dla zespołu z tak długą wspólną historią.
Ta płyta w ogóle nie wypadła dobrze. Była skazana na zagładę na swój sposób, od razu po wyjęciu z pudełka, więc jeśli chodzi o ich reunion. W 1990 roku siedmiu oryginalnych członków zespołu The Time powróciło. Nie mogliśmy używać naszej nazwy firmowej The Time, musieliśmy więc być kreatywni. Oryginalna siódemka. Można na to patrzeć jak na oryginalną siódemkę członków, oryginalną siódemkę liter. The Time, ale to się nie przyjęło. Spotkali się ponownie przy filmie Graffiti Bridge i jego ścieżce dźwiękowej. Nagrali również nowy album zatytułowany Pandemonium. Początkowo projekt miał nazywać się Corporate World. Miało być tylko Morris Day i Jerome Benton, ale Warner Brothers powiedział Prince'owi, że jeśli chce, aby film miał wsparcie firmy, musi sprowadzić z powrotem cały zespół, więc cała grupa się zjednoczyła. To spotkanie dało The Time ich największy hit, Jerk Out. Nowy album miał więcej wkładu zespołu niż którykolwiek z ich poprzednich albumów. Wszyscy chcieli być jego częścią. Członek zespołu Jimmy Jam powiedział, że nikt nie musiał ponownie scalać grupy, ale każdy chciał, powiedział, że to było wspaniałe doświadczenie, ponieważ uwielbiali ze sobą pracować. Wyjaśnił, że poważnie traktowali swoją muzykę, ale kiedy wszyscy siedmiu byli razem, czuli się jak na zabawnej imprezie. Ich energia była silna na albumie i podczas występów na żywo. Reunion nie trwał długo. Zespół zaczął mieć problemy i znów się rozpadł. Ale Morris Day i Jerome Benton pozostali razem jako zespół. Próbowali grać w małych rolach przez następne kilka lat. W 1995 roku niektórzy członkowie The Time ponownie się zjednoczyli. Tym razem do grupy dołączyli nowi członkowie. Przyjęli Toriego Ruffina na gitarze, Chance'a Howarda na klawiszach, Roberta G. Grissetta Jr. na innym klawiszu i Rickiego Freeza Smitha na gitarze basowej. Ta nowa wersja zespołu pojawiła się w filmie Jay i Cichy Bob kontratakują. Wyruszyli także w trasę koncertową, często używając nazwy Morris Day i The Time. Pod koniec lat 90. rozeszły się pogłoski, że The Time nagrało nowy album. Miał to być ich piąty album, a oni nazwali go Old Dogs New Tricks. Ale były problemy z produkcją i współpracą z Prince'em, więc album nigdy nie wyszedł. W 2004 roku album został wydany pod nazwiskiem Morris Day. Nosił tytuł It's About Time. Zawierał kilka nowych piosenek Morrisa, a także występy na żywo The Time, zarówno z nowymi, jak i starymi członkami. W 2008 roku The Time ponownie się zjednoczyli. Wystąpili na 50 Grammy Awards 10 lutego, gdzie zagrali miks swoich piosenek, w tym Jungle Love u boku Rihanny. Później tego samego roku, w czerwcu i lipcu, wszyscy pierwotni członkowie zagrali kilka koncertów w Las Vegas w Flamingo Hotel and Casino. W 2010 roku oryginalna grupa wystąpiła ponownie. 11 czerwca zagrali w Fox Theatre w Detroit w stanie Michigan.
2 dni później wystąpili w Minneapolis, swoim rodzinnym mieście. Podczas tego koncertu ogłosili, że prawie ukończyli nowy album. W 2011 roku zespół zmienił nazwę na The Original Seven. Nie mogliśmy używać naszej nazwy firmowej, The Time, więc musieliśmy być kreatywni. The Original Seven. Można na to spojrzeć jak na oryginalnych siedmiu członków. Oryginalne 7 liter. The Time. No cóż, ale się nie przyjęło. Wydali nowy album zatytułowany Condensate 18 października. Pierwszy singiel, Number Trendin', ukazał się we wrześniu. Jimmy Jam wyjaśnił, że musieli zmienić nazwę ze względów prawnych, więc postanowili pójść naprzód z czymś nowym. Powiedział, że nowa nazwa odzwierciedlała to, kim naprawdę byli. 27 października 2011. The Original Seven wystąpili w The Tonight Show z Jayem Leno. Kilka tygodni później, 17 listopada, otworzyli Soul Train Music Awards w Atlancie w stanie Georgia. Show zostało wyemitowane 27 listopada. 21 kwietnia 2016 Prince zmarł w swoim domu w Paisley Park. Członkowie The Time oddali mu hołd, składając mu hołd poprzez występy na żywo i wiadomości w mediach społecznościowych. Później, tego samego roku, 24 i 25 czerwca, Morris Day i The Time zagrali na koncercie hołdu dla Prince'a w Londynie. Wydarzenie zostało zorganizowane przez organizację charytatywną Autism Rocks, którą Prince wspierał w przeszłości. Inni artyści na wydarzeniu to CeeLo Green, Mark Ronson i Larry Graham oraz Graham Central Station. 12 lutego 2017 członkowie The Original The Time wystąpili na Grammy Awards. Zagrali dwa utwory jako część hołdu dla Prince'a. Po występie Bruno Mars również oddał hołd Prince'owi. Zespół został uhonorowany gwiazdą na zewnętrznej ścianie First Avenue, słynnego klubu nocnego w Minneapolis. Miejsce to odegrało ważną rolę w ich karierze, ponieważ grali tam w 1981 roku, a także pojawili się w filmie Purple Rain. Gwiazda docenia artystów, którzy wywarli duży wpływ na świat muzyki. Pewien lokalny dziennikarz powiedział kiedyś, że otrzymanie tam gwiazdy jest jednym z największych zaszczytów, jakie muzyk może otrzymać w Minneapolis.